Oto Conqueror's Blade, taktyczne MMO akcji w rozległym średniowiecznym świecie. Zostań dowódcą, zgromadź armię i podbij wszystko na swojej drodze. Opanuj 11 zróżnicowanych klas broni, w tym długi miecz, łuk, młot, włócznie i muszkiet. Wypróbuj je wszystkie i wybierz swój ulubiony styl gry. Zbuduj armię z jednostek inspirowanych najwspanialszymi formacjami w historii. Zwerbuj wojowników walczących w zwarciu, na dystans oraz konnicę. Możesz nawet dowodzić potężną husarią. Walcz na różnorodnych mapach, od krwawych pól bitew po ogromne twierdze i legendarne miasta. Bitwy oblężnicze będą prawdziwym sprawdzianem twoich zdolności bojowych. W tych ogromnych, rozgrywanych na wielką skalę bitwach PvP mierzą się ze sobą dwie 15-osobowe drużyny wraz z ich jednostkami. Atakuj i broń swoich pozycji, by osiągnąć zwycięstwo. Zaawansowany etap gry jest obszerny i pełen możliwości. Dołącz do rodu lub stwórz swój własny i dwa razy w tygodniu mierz się z innymi graczami w wojnach terytorialnych. Walcz o kontrolę nad regionami, by stać się potęgą na mapie świata. Dzięki darmowym aktualizacjom nigdy nie zabraknie Ci ekscytujących zajęć. Wkraczaj regularnie na pole bitwy w kolejnych sezonach, odblokuj nowe jednostki i zdobądź ograniczone czasowo nagrody. Zacznij budować swoją legendę z Conqueror's Blade. Graj za darmo już dziś.